O, tu niespodzianka. Na rogu ulicy Warszawskiej i Pałacowej Słonimskiej nowa elewacja na budynku. Dzięki temu wygląda znacznie ładniej, bo wyglądał bardzo brzydko ostatnio. To jest ulica Pałacowa 4. Przy okazji przystanek Zielony, czyli taka ekościema, można powiedzieć. Za 75 tysięcy złotych, pamiętam, jedna sztuka tego przystanku kosztuje, czyli tyle, ile nowy samochód posiadający klimatyzację, komputer, którym gdzieś można pojechać, a tu kawałek ławki, blachy, nieogrzewany, nieklimatyzowany, czteromiejscowy, kosztuje więcej niż nowiutki samochód z salonu. Ciekawa też polityka mówiąca o tym, jak się robi przekręty. Można też posadzić kwiatki, bratki na rondzie. Także po prostu rewelacja. Tak bym to powiedział. Pałac Branickich, czyli wydawanie pieniędzy na coś, żeby zrobić na kimś wrażenie, a nie żeby to miało sens i logikę w naszym mieście, jak widać, zawsze aktualne. Do tego można to po prostu skopiować, zerżnąć z francuskiego, na przykład Wersalu, zamiast wymyślić coś samemu, samodzielnie. Tak to się robi się.